Dzień dobry, dzisiaj chcę Wam przedstawić, tak jak w sumie kontynuując serię grania na koncie Kacpra, mojego plutonowego, Skodę T pięćdziesiąt sześć, czołg ciężki, czeski, taki typowy czeski chatek, który jest jednym tak naprawdę z najlepszych czołgów ciężkich na tierze przez swój pancerz i ogólnie takie połączenie cech, jakie posiada. Tak, no czym jest ten czołg w ogóle, jak go można było zdobyć? Słuchajcie, bo ten czołg, on nie był, wydaje mi się, że nie był nigdy w takiej sprzedaży bezpośredniej. Mówiąc bezpośredniej, mam na myśli to, że nie był po prostu w sprzedaży za golda. Jeśli był, to możecie mnie poprawić, mi się wydaje, że nie. Czyli był tylko do zdobycia w skrzyniach i to bodajże pamiętam, że dwa razy. Na skrzynki to wiadomo, cztery procent szans na wypadnięcie. Kacper bodajże ma go z pojemnika za jakieś tam turnieje były i w tych, w tu, tych pojemniku za turniej on jeszcze był nie tylko w tych bezpośrednich jakby stricte na, na ten czołg, tylko jeszcze tam było kilka czołgów, jakaś tam Progetto i tak dalej. Na pewno wiecie, o co chodzi, to za te coiny turniejowe. Także no, jest to czołg ciężki ósmego poziomu, który charakteryzuje, charakteryzuje się dosyć dużą alfą, ponieważ ma tej alfy czterysta pięćdziesiąt, dwieście piętnaście penetracji na A P K u, dwieście sześćdziesiąt osiem na goldzie. To są fajne wyniki tak naprawdę. trzysta dziewięćdziesiąt na goldzie też jest fajnym wynikiem, jeśli chodzi o damage. D P M na poziomie tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, no to jest taki właśnie standardowy D P M Heavika. Na ósmym tierze nie ma nic specjalnego. Rozrzut też dosyć duży, zero trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Czas celowania pięć sześć sekundy. No i czas przeładowania czternaście i pół sekundy, taki dosyć spory. E, niestety, jeśli chodzi o wyposażenie na tym czołgu, to ja bym polecał, no powiedzmy tak czy tak, no powiedzmy, że tak. To jest taka klasyczny, klasyczny zestaw mój na Heavika. Jeśli chodzi o pociski, no to już tam sobie obojętnie możecie to e, założyć. Jeśli chodzi o, słuchajcie, e, nasze materiały takie dodatkowe. Mamy tutaj ich całkiem sporo, z tego co widzicie. Mamy worki z piaskiem, które dają nam dodatkowo sto osiem H P. Możemy też użyć wzbogaconego paliwa i wtedy, korzystając razem z tym ulepszonym olejem, który daje nam, zobaczcie, plus cztery kilometry do przodu, do tyłu i sześć procent do mocy silnika, otrzymujemy naprawdę mobilną bestię. Możemy też zrobić z niego takiego tanka, no wtedy sobie dajemy na przykład dwa worki z piaskiem i mamy sto pięćdziesiąt H P więcej, czyli tam wtedy te H P będzie na poziomie pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwa tysiące siedemdziesiąt H P, czyli już całkiem sporo jak na ósmy tier, przyznacie.
Ale no ja polecam grać tym czołgiem właśnie na takim zestawie, czyli taki mobilny bardziej hatek. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, to taką nieodłączną częścią moich hateków zawsze jest sprężarka, no i tym razem też się <laughs> z niej nie obyło. Zobaczcie też na bryłę tego czołgu. Czołg jest bardzo taki niski, jednocześnie ma mocną wieżę, mały też dosyć garnek, mocną górną płytę, jest dobry do side scrapa. Kurde, idealne połączenie. Dużo osób w ogóle mówi, że jest jednym z najlepszych czołgów na tirze. Mamy mapę na bitwę na kamieńcu, na topce, takiej delikatnej, bo mamy tylko, mamy tylko dwie siódemki, więc nie jest to jakaś bardzo duża topka. Ja wyłączę jeszcze ten do zarabiania moduł. Patrzcie, jak zwrotny jest ten, ten hatek, żeby nas ten Tiger właśnie nie zasłaniał. No. Prędkość maksymalna, zobaczcie, jak szybko jest osiągana. No jest to tam w granicach trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu na, na godzinę, czy tam trzydziestu osiem, zaraz zobaczymy. Nie pamiętam dokładnie niestety. Opuszczanie działa też bardzo fajne z tego co widzicie. Także no kurczę, ten Tedek łączy w sobie naprawdę bardzo dużo cech takich pożądanych, jeśli chodzi właśnie o czołg ciężki. Że my tutaj z łatwością, wydaje mi się, no też zostać przebitym w dolną płytę. E, są na A, o na A są, to cofamy, cofamy, cofamy. Troszkę mi się pomyliły bazy, myślałem, że wjechali na tą bazę. We mnie celuje. Dostaliśmy znowu <laughs> tą płytę, bardzo niefortunnie. Mm, niestety właśnie, dlatego uciekłem z tamtego miejsca, no bo ciężkim byłoby utrzymać właśnie tamto. Słuchajcie, teraz, kiedy ta, korzystając z tego właśnie, że ta pantera się odwraca, próbuję tutaj przejechać. Dobra, niezauważony <laughs> przejechałem. Jedziemy na T cztery dziewięć, które nie ma działa bodajże. Także nie ma co tutaj się go raczej obawiać. Adrenalina. Tutaj to będzie dosyć dobre miejsce dla nas. Dostaliśmy niestety w przednią płytę, więc no to raczej takie nieuchronne. Dobra, coś tam jeszcze odbiliśmy. No jesteśmy w dosyć słabej sytuacji niestety. No nasza drużyna <laughs> troszkę, troszkę jej się umiera, więc, więc no, dobra. Side scrap, oj, amunicja. No i kaplica raczej będzie. Chyba że drużyna łaskawie pomoże mi. O, szpic na przykład. Właśnie, szpicu. Dobrze, jedź tam. Ty masz dwa pociski. Jeden pocisk. <laughs> Ładnie, może być, może być, naprawdę.
Dobra. trzydzieści sekund nam zostało do naprawienia naszego magazynu. To praktycznie <laughs> tyle, co przeładowanie całego. Co oni tu mają? Tiger dwa, Emil, no to wygrana no, na sto dwadzieścia procent nie będzie, szczególnie przez ten rozwalony magazyn. No jeszcze T R U sobie tak jedzie, rozpędzone. pięćset osiemdziesiąt trzy. Damy jeszcze A. Nie zdążymy raczej na sto procent przeładować właśnie. Ale i tak daliśmy z siebie wszystko, wydaje mi się, no i z trzeci, <laughs> który sobie... Chłop sobie w ogóle poczekał, tutaj ktoś przejął tą bazę A. Chłop poczekał, <laughs> aż on tam zniknie i teraz sobie, jak już jest pusto, to wjechał na tą bazę. Wrócę do was już po prostu z wynikami i zagramy kolejną bitwę. Dobra, jeśli chodzi o wyniki, to praktycznie trzy tysiące damage'a, jakie udało nam się zrobić, sześćset odbitego. No odbić za dużo się nie udało niestety, ale no taka drużyna, no widać <laughs> zresztą po wynikach, no nie była zbyt dobra, ale tak udało nam się zrobić fajny wynik, naprawdę dobrą średnią, jeśli chodzi o H T K, no ogólnie czołg ósmego tieru. Przejdźmy po prostu do kolejnej bitwy. Mamy mapę Oaza, znowu na topce, jakoś tak fartownie. Yy, Pojedziemy na H T ki, tak dosyć odmiennie. No musisz, co nie? Musisz tą Skodą. Jesteśmy razem czeskimi czołgami, to powinna być solidarność czeska. <laughs> Czy coś takiego. Spodziewam się tutaj takiego I S A trzeciego na przykład. R H M A kampiącego gdzieś tam w tych rejonach. Dodatkowo pewnie też S U sto pięćdziesiąt dwa, Defender to raczej będzie stał gdzieś tam w mieście. W ogóle tutaj też może równie dobrze nikogo nie być. No i zobaczymy. Mamy bardzo dobre opuszczenie działa, więc trzeba z tego korzystać. O. Jak na razie są tutaj czołgi, o których mówiłem. Także za dużo się nie pomyliłem. O, jeszcze ta Skoda tu przyjechała. O niej nie wspomniałem akurat. F V jest tam, dobra. To trzeba szybciutko spuszować, póki mamy okazję. To też może się skończyć bardzo szybkim... O, właśnie. Właśnie, właśnie. Czas celowania, słuchajcie. Bardziej opłaca się szczerze przyłączyć na golda i mieć pewną prze, prze, pewne po prostu przebicie za mniejsze uszkodzenia na takim dystansie niż celować według mnie za P K, no i nie przebić. Patrząc też na to, że ten czołg ma na goldzie i tak dużą alfę, bo to jest trzysta dziewięćdziesiąt, także no już nie ma, nie ma się czego wstydzić tak naprawdę. Czemu te czołgi sobie tutaj puszują w ogóle? Przycelujemy. trzysta siedemdziesiąt. Puh. Przypominam, alfy mamy czterysta pięćdziesiąt. To jest bardzo duży low, low roll. Niestety. Niech ten I S strzeli sobie w kogoś innego. Bardzo bym prosił. Właśnie strzelił.
O, teraz już fajniej plosowało. Chciałem tego R H M-a strzelić z H E K, ale no cóż, no jak mam, mam strzelać tego I S A, no bitwa już jest wygrana na sto dwadzieścia procent tak naprawdę. No to K W cztery nie wiem, czy on tam stoi nadal, czy nie, ale patrzcie, jakie mamy fajne opuszczenie działa. No on tutaj jesteśmy praktycznie nie do wyjęcia i trzeba korzystać z tego na tym czołgu. Nie jest to taki typowy chatek do grania właśnie na, na takim, no taki typowy chatek do grania na pierwszej linii, tak to jest, właśnie to jest taka specyfika rosyjskich chateków, a to jest taki mm, połączenie tego wszystkiego, bym powiedział. Co jest zajebistą opcją, szczerze. Podoba mi się e, playstyle tego czołgu, jesteśmy bardzo zwinni tacy. Także, no kurczę, jak medzik taki, jeszcze bardzo duży, e, bardzo duży damage na strzał, także to jest dodatkowy plus. No kurde, o, ten się poddał w ogóle. Czy teraz przycelujemy? No przycelujemy. Widzicie? Karma. O, mówiłem, mówiłem <laughs> coś o tym przycelowaniu z golda, widzicie? No miejmy nadzieję, że uda się jeszcze jeden strzał zrobić. Że tak centralnie w bok, o. Właśnie. Tutaj K W cztery ma zbiorniki, tak delikatnie z przodu udało się nawet je uszkodzić. I co? I kurczę, kolejna bitwa, chyba nawet ponad trzy tysiące uszkodzeń, zajebiście. French, bym powiedział. Fajny czołg, kurczę, podoba mi się bardzo playstyle na tej Skodzie. Coś takiego, kurczę, uniwersalny, taki, jedynym słowem, jakby mógłbym opisać ten czołg, to jest taki uniwersalny, kurczę, naprawdę polecam wam jego zakup. No jeśli trafi on w ogóle do sprzedaży, no bo no jeśli trafi, to za jaką cenę? Bo za jakąś tam bardzo dużą, bardzo wielką wygórowaną, to nie ma co go kupować. Ale jeśli będzie za takie osiem dziesięć tysięcy golda, no to już wtedy można bardzo poważnie o tym pomyśleć, wydaje mi się. No, napiszcie swoje opinie o tym czołgu, może go macie, może chcecie go mieć, albo lubicie przeciwko <laughs> niemu walczyć. Tak, a ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania też innych odcinków. Jeśli nie macie co robić, <laughs> to jak najbardziej możecie posłuchać mojego gadania. Dosyć nudnego pewnie. No. Pamiętajcie też o, też o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. Dziękuję za oglądanie i do następnego.